W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień trzeci nowenny. Wprowadzenie. Boże Ojcze, dziękuję Ci za to, że w tak przedziwny, a sobie właściwy sposób dałeś nam figurkę Dzieciątka Koletańskiego, abyśmy pełni Ducha Świętego nieustannie poznawali tajemnicę Wcielonego Słowa i kształtowali w sobie godność dziecka Bożego. Drogi Jezu, to dzięki Tobie i razem z Tobą mogę do Boga mówić Ojcze i żyć w tej przez Ciebie otwartej przestrzeni miłości Boga i bliźniego. Drogi Jezu, pełniąc Twoją wolę i spożywając Twój chleb, Eucharystię, staję się zarówno członkiem Twojej świętej rodziny, Maryi i Józefa, jak i już tutaj na ziemi uczestnikiem tej radości, jaką Ty dzielisz z Ojcem Niebieskim i Duchem Świętym. Błagam Cię, Jezu, bądź we mnie i pozwól mi, abym tak jak dziecko nieustannie wzrastał w Tobie. W tym zjednoczeniu z Tobą, Jezu, wraz z całym Kościołem pragnę wypowiedzieć słowa Twojej modlitwy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dziękuję Ci, Jezu, za Twoją obecność pod sercem Najświętszej Maryi Panny. Dziękuję Ci, Matko, za to, że adorując obecnego w Tobie Boga, przełożyłaś modlitwę na czyn. Przez Twoją drogę do krewnej świętej Elżbiety pokazałaś mi, że kto ma w sercu Boga, wie, do czego ręce włożyć. Uczysz mnie, że miłość drugiego człowieka to nie zaspokajanie jego zachcianek, lecz wychodzenie naprzeciw jego rzeczywistym potrzebom. Maryjo, proszę, ucz mnie wnoszenia Boga w dom drugiego człowieka. Ucz mnie, proszę, przyjmowania Jezusa w Eucharystii z wiarą w Jego rzeczywistą obecność i niesienia Go innym przez przemienione Nim nasze człowieczeństwo. Z wiarą dziecka proszę Cię, dobry Boże, o wysłuchanie mojej szczególnej prośby. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy poznając za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, przez Jego mękę i krzyż byli doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.